Dzień dobry rodzice, dzień dobry uczniowie. Witam Was ponownie. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać kilka ćwiczeń, które możecie wykonać w podporach i potrzebujecie do tego naprawdę niewiele miejsca. Możecie je wykonać albo w niewielkim pokoju, albo na balkonie swojego mieszkania. Do naszych ćwiczeń będziemy potrzebowali tylko maty i ewentualnie jednego krzesła, ale możemy również wykorzystać tapczan albo łóżko, które macie w pokoju. Dziś chciałbym Was zachęcić do wykonania kilku ćwiczeń w podporach. W podporze przodem, w podporze tyłem i w podporze bokiem. Nie będzie ich dużo, ale możecie mi wierzyć, dają w kości. Jeżeli chcecie wykonać dobrą rozgrzewkę, a nie macie wystarczająco miejsca w pokoju, to możecie wykonać ją w formie podskoków z różnymi wymachami ramion, nóg. Nie będziecie potrzebowali dużo miejsca, a ta rozgrzewka będzie równie skuteczna jak każda inna. No to co? Zaczynamy. Ja już jestem po rozgrzewce i uważam, że dosyć dobrze przygotowała mnie ona do ćwiczeń, które będę wykonywał za chwilę. Pamiętajcie, że mimo, że mają one formę generalnie statyczną, to nie wykonujcie ich dłużej niż kilka lub kilkanaście sekund, ponieważ obciążenia są całkiem spore. No to co? Zabieramy się za trening.
I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel the good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. Come on. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't need control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. 'Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop, stop, stop. Under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel the good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling, yeah. So keep dancing. Oh, yeah, yeah. I can't stop the. I can't stop the. I can't stop the. I can't stop the. I can't Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you, so just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Everybody sing. Oh, no, I can't stop the feeling.
Jeżeli zdecydujecie się wykonać ten trening, to z pewnością przekonacie się, że ćwiczenia w podporach świetnie oddziałują na mięśnie posturalne, zwiększając ich siłę, a co za tym idzie, poprawiają naszą sylwetkę. Warto więc je wykonywać. Pamiętajcie tylko, żeby czas tych ćwiczeń nie był na początku zbyt długi, gdyż następny dzień może być bardzo, bardzo ciężki. Ten trening możecie spokojnie umieścić w waszych dzienniczkach aktywności, do założenia których zachęcałem was kilka tygodni temu. Możecie również wrzucić go do naszej rywalizacji na Endomondo. Przypominam, że rywa-, rywalizacja nazywa się Jedynkowa Actimania. Zachęcam Was do dołączenia. Będziemy się bawić razem. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.